Siemaneczko widzowie, dzisiaj gramy w Fortnite po raz kolejny. Dzisiaj mamy gościa. Przywitaj się.
Eluwa mordeczki.
No, on niestety nie umie grać w Fortnite, ale na następnym filmiku, dzisiaj jeszcze wleci, dzisiaj dwa filmiki wlecą. Ten i jeszcze jeden, jak będziemy sobie grać. I to będzie fajne i będziemy grać. I teraz lecimy na Battle Royale zwykły, nie OG. Także co? No i za was zachęcam do subskrybowania i lajkowania i pisania jakichś fajnych komentarzy. Dziękuję, jak wszystko zrobiliście. Lecimy solo.
Jak zrobiliście to Sigma, Sigma Essa Essa.
No. Mam fajną emotkę nową. Też, bo to jest z karnetu. Pa, już w ogóle OG ukończyłem karnet 45 na 45. To skończone, to skończone, to skończone, to skończone, to skończone. Aha, idealnie. Nagrywam się, no. Ale co?
Skibidi.
Nie no, mój kolega jest taki, że ciągle on o tych rzeczach mówi, o Skibidi, o Skibidi.
To jest budowaniem.
No, ale ja gram teraz. A drugi będzie filmik, jak ty grasz. A może nawet dzisiaj trzy będą z tobą. Także no. Jak chcecie jeszcze filmiki, to napiszcie w komentarzach.
Fajny ten skin w ogóle jest.
O, chłopie, to jest z pierwszego sezonu. Pierwszego sezonu Fortnite'a. Sobie kupiłem, był w sklepie.
Czy w ogóle...
No i co rozwalasz w Swordzie? Palony. Pewnie sobie kupiłeś go dzisiaj w sklepie, a nie. Dostaję za darmo. S? Chcesz piątkę? Chcesz żółwika? Nie rozwalaj, daj żółwika. Daj żółwika. Ale jesteś. Poboksuję go. Pyk. Pyk, 360 i shito. Dobra. Gdzie mam lecieć? Także
Skibidi.
lecimy na koszmarne kontenery.
Czemu?
Nie wiem.
Teraz są tutaj dwa typki. Trzeba ich zabić. Juice WRLD? Czy to jest ten Juice WRLD?
No to,
No jest włączony.
Sigma!
Sigma! Aha. Że ja z tego nic nie dostałem? Mityczna skrzynia, która daje dużo rzeczy. Typ tam jedzie na pociągu, dobra, to nieważne.
To chyba nazwę ci zrobili.
No. I zawsze... Napiszcie w komentarzu, czy zawsze jak mieliście taką skrzynię, to zawsze coś dostawaliście, bo ja tak. Wiem, bo auto jeździ. Gadamy, palamy ten. I się tam leje. Dobra, leje. Pompka. A ta pompa została ulepszenie bardzo. Napiszcie, jaką najbardziej lubicie grać pompą. Bo ja najbardziej nie lubię tą grać, ale najbardziej lubię tą grać taką szybką. Może nie wiecie jaką, ale ja wolę grać taką szybką. To jest mega fajna. Bo ta jest dwustrzałowa, jest taka sobie. I oceniajcie w komentarzach, jak gram od 1 do 10. 3 minuty dopiero. 9 minut dopiero. Bo mi się włączy ten. To skrzynka gdzieś była, ale trudno. Powali skrzynkę. Dzisiaj typy leją. Tam. Tam są, widzisz?
No.
I oceniajcie, czy dobrze zrobili z tym Juice WRLDem, że teraz go dali za fałdolce, bo ja myślę, że nie. Mogli po prostu go nie dawać i tyle i było najlepiej. Każdy był zadowolony.
Tak, ale wtedy by był taki bardziej rzadki skin, bo ktoś nie, tak nie wchodzi i nie ma tego.
No.
Tak właśnie.
Juice WRLDa.
Wiesz, też zawsze więcej osób może mieć, albo ktoś nie ma fałdolców, to takiego nie ma. Albo masz, albo nie masz.
I to trzeba widzę. W sumie tak. Trochę tak.
No. Wtedy jakby go nie dawali drugi raz, to by był trochę rzadszy skin.
No. Jakby teraz go nie dawali.
No, to by był rzadszy skin. I teraz tak.
I teraz nie wiem, co jakoś
Więcej.
typ, tam widzę.
Go na łeb, go na łeb, go na łeb.
No i Sigma. Albo ej, zaraz zaboksuję się i dam mu kaczuszkę walnę. Nie?
Ej, napiszcie, czy lubicie Jelly Frucika.
Nieco, jeszcze mamy razem na imię Filip, nie? Ale
No. Zwany Filiposem.
opiekę kaczuszką tańczę. Ej, nie wiem, że się buduje, ale mogę, nie? Typ, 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 typ.
Ej, najlepsza, ta, ktoś pyta, najlepsza MLK Fortnite. Mówi Green, ktoś mówi Eleczka. Ktoś mówi Eleczka.
Ale bambol. Kurde. No i Ewo. Ej, nie wiem, że ja poleciałem tylko po naboje do pompy i tak. A! Ja pierdzielę, jestem jakiś dziwny.
Lubię schaby.
Filip! Dobra, skrzynka nie przejdziona.
Ile minut?
Co?
Ile minut?
Czy?
Nie?
Jeszcze poczekaj, ile? 7. 7?
Nie. 8.
8. 8, 8. Także jakby co, to urwie się film, mogę tylko nie wiem dlaczego, bo coś tam muszę podać, a nie chce mi się tego teraz robić. Także jakieś hasło muszę podać, to wiecie, to nie będę tego robił. Żeby nie, jak będzie 15, znaczy jak urwie się trochę filmik, nie będzie do końca, bo nie mogę tego do końca zrobić. Bo wiecie, przez to, że trzeba się logować, to nie mogę, no, nie chce mi się logować. Bo jak ja mam mało ammo do tej ARki.
Ja muszę ci tak, że ty grasz aż tą kolendę.
Nie.
Jezus malusieńki.
Weź. Weź, bo się nie kliknie. Się nie kliknie. Filip, jak to bym robił. Co ty tak jest?
To kurde nie będzie śmieszne, wiesz.
To jest.
E?
Co było w ogóle? Typ nie wiedział, o co chodzi w ogóle.
No. Popie mam po 500 matsów. Co? Co?
W jakich mapach?
Nie matsów, czyli budowli. No wiesz, nie rozumiesz, to możesz nie wiedzieć.
Jakiś...
O, to jest najlepsza pompa na świecie.
To jest to całe Kim Jong-un?
Tu jest. Jak może być skrzynka na dachu? Ale jednak nie ma. Nie chcę już tych matsów. Aha. Jest to.
Na łóżko, stój.
Jezu. <laughs> Ale to były takie strony szybkie, nie? Pyk. Ej, to jest boss taki. On daje, wiesz co?
Ten z buzią?
No.
Widziałem to w shortach u Jacoba chyba.
Chyba.
Jacoba. Jacoba.
Tutaj jest na górce. Zobacz, ten taki wielki.
A ja to muszę go zobaczyć. Pokonasz go. Ja widziałem jakiś sposób, jak go tam zabić czy coś.
Tu jest.
Nie, to są te.
Nawalaj go. Bomby, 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 bomby. Mogę zginąć, no ale dobra.
O kurde, Jezus Maria, co jest tam?
Ślepy. Czekaj, bo tu typ gdzieś chodzi chyba. Nawet dwóch. Nie, no zero. Kurde, ale miał legendarną pompkę, no to co ja mogę poradzić, nie? Ale i tak mu zero dałem. Dobra, to było na wszystko w tym filmie. Dziękuję bardzo za obejrzenie.
Elo Skibidi.
Elo, elo.
Czemu? Bo nie ma dżemo.
Dobra, to będzie chyba... Nie, jeszcze zrobimy film, ale to później. Jak odrobimy lekcję, bo mamy zadane. Dobra, no i ten. No to elo. Widzimy się w następnym filmie.